Hej, witajcie z moi łastamili! Piknie was wito, a przy mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytam was piknie, posłuchajcie, co nam Kościół dzisiok daje do łozwazynio, a przygrywa nam piknie kapela Eśta ze Sopłetni. Dzisiaj, moi łastomili, mamy sobie już ósmą niedzielę, zwykłą. Bez to poczytamy se od świętego Łukasza z szóstego rozdziału. Potem zaś będzie o tym, jako babka Weronka jedną kłótnię rodzeńską łozładowała, no i na koniec tym moje łazwazaniu. Piknie was zaproszę do Ewangelii. A czytamy tamok. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu, bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z ciernia, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Jako babka Werunka kłótnię rodzeńską łozładowała. Wicie, przyszła kiesik załamano Jagusia do swojej babki Werunki i padło, że się zasa nie daje rady ze swoimi dzieckami. No bo się te dziecka biją, wadzą się na całego. Dwóch chłopców miała i jedną dziewczynkę. No to babka Werunka kozała se ich przeprowadzić do swojej izby, kiedy się będą najbardziej kłóci. No, długo nie trzeba było czekać, wartko się to stało. No i kiedy dziecka już weszły, kozała każdemu wziąć putnio, to jest takie drewniane wiaderecko na wodę. No i pójść się napełni wodą i popozieraj na siebie we własne odbicie w tą putnię. I tako pozieraj, ja za im przyjdzie. Dziwne, no ale poskutkowało. No i wieczorem przyszła Jagusia dziękowaj babce i pado. To jako z lusterkiem, nie? Co by se obocyli siebie, że uni są tyzy źli, a nie od razu drugiego, nie?
A widzisz, po prawdzie, to jest o coś inkszego idzie, pado babka Weronka. Bo kieby dostali do ręki lusterecko, to by jednym okiem pozierali na siebie, a zaś drugim na resztę. A takło to muszą się schyli nad putnią i haw widzą ino siebie. I to jest lepsze. Dzisiaj o prawach i przywilejach. To, że jesteś wierzącym, to nie znaczy, że masz prawo nawracać innych. Masz przywilej nawracać siebie samego. Wierzyć to nie znaczy dostać mandat do nawracania innych. Bardzo łatwo jest nawracać innych. Trudniej jest nawracać się. I nie chodzi tylko o to, że, żeby zobaczyć swoje błędy, zło, słabości. Nie. Idzie o to, żeby wymyślić sobie postanowienie poprawy, żeby potem go pilnować, być konsekwentnym. To jest sztuka. A przecież Pan Jezus nie powiedział nawracajcie siebie nawzajem, tylko nawracajcie się. Idzie Wielki Post. Chyba dobrze jest sobie przypomnieć tę prawdę z Ewangelii. Mam nawracać się, a nie od razu nawracać siebie nawzajem.